Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry 3 na tym kanale. Dzisiaj ze mną w drużynie jest pan Cinek oraz pan Drake'u.
Witam.
Siema.
I w przeciwnej drużynie pan Mati, Dreamer i Von Heim.
To prawda.
Prawda? Nie kłamie.
Możesz dać krychy.
Nie jeszcze. Teraz to ja tu robię rzeczy.
No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 3v3.
Materiale.
Ze mną potężny SkowronV
No siema, siema.
i potężny Drake.
Siema, siema, witam.
I gramy na Matiego, Łysego i Dreamera.
Czyli Cinek, jak to było? Kawalerii i łuki?
Wypełniasz dwa kamienie, jeden kryształ,
Ale raszuję kawalerię, tak?
łuki i pająki. Najpierw rób te małe pajączki, żeby wygrać środek, bo jak dwa kamienie wypełnisz, to cię stać na małe pajączki z dwóch budynków.
Krychę potrzebuję.
Dałem ci 200.
Krychę, Już nie mam.
No to już trudno.
Cinek, rzuć krychę trochę.
Ciężko.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Masz znowu.
Co ci daje?
Dzięki. Wspaniale. Orła wziął. Czyli będzie wam sprawdzał hero pewnie, albo po prostu nie wiem, co on będzie sprawdzał.
Nie no, chcę po prostu sprawdzać, jakimi rasami gracie, tak?
No, no. Możliwe. Kurde, belek. Panie.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
200 krychy na płonące?
Moment.
Poprosiłbym jak najszybciej.
Proszę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Co ma Mati? Rycerza, tak?
Tak.
Dreamer ma hero pod kryształ. Idzie pod liszę.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Super.
No to ja nie wiem, czy to jest super.
No ja też nie.
Badania zakończone.
Ale możesz próbować mu te upiory wybijać.
Wiem.
Będzie miał mniej liszy.
Krychy na połączenie ogników.
200.
Super.
Dobra, ja górę mam. Sprawdzajcie swoje linie. No, idzie z cieniami. Ze zjawami znaczy. To już nie porobię tego wężoludy podatne na zimno.
Kurde.
Masz nową budowlę do
SkowronV,
Czemu ten undead?
dyspozycji.
przysłałbyś coś?
Na dół?
Na górę.
No, będą cienie.
Minusy.
Czyli cieniami będzie chciał? W twoje wieże skłutymi?
Nie, cienie zrobił, żeby... Nie, cienie zrobił, żeby mi wężoludy wyjaśnić.
Badania zakończone.
Może się z tym spróbuję pobić.
A zjawy tam będą biły. Spróbuj to wziąć, no, żebyś tego złota nie zniszczyły. Póki to nie są cienie jeszcze, bo te zjawy to słabe.
Dawaj, SkowronV.
Badania zakończone.
No idę.
O, kryt wszedł fajnie, obszarowy.
Ej, raszujemy górę undeada? Bo ja mam w chuj jednostek. Raszujemy górę?
Weź jak masz czym.
Płonące mi wchodzą. Dobra, ja wszystkim idę do góry.
Badania zakończone.
Ryzykuję.
Macie krychę trochę, znaczy metalu?
Masz złota.
500 albo 200.
Złota.
Krychy potrzebuję. Mam kamienia dużo.
Masz krychę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dół jakieś kurde te.
Cienie już są u góry. To już nie są te zjawy, to już cienie.
Zakończone.
No to nie damy rady na to.
Ja mam łuki, spokojnie.
Ale radzą sobie twoi chyba. Łuki są. Nie radzimy sobie.
We mnie.
Cofnij wszystko, przegrupuj te jaszczurki.
Niepotrzebnie żeśmy się lali.
Masz nowe jednostki.
No niepotrzebnie, mówiłem.
Niedługo.
Twoje oddziały zostały
On też tam stracił.
Chodzą u góry, rycerz dostał jeszcze od nich.
zaatakowane. Potrzebujesz więcej złota.
Ja mogę szkielety zrobić na tych giermki.
Dobra.
Dół mi przejmuje. Nie podoba mi się to. Powiedzcie, kiedy tam będzie u góry jadka.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dół mi rozwala.
Oni mogą Skowrona skręcić. Wchodzą.
SkowronV wypełni coś tam, co trzeba. Cinek, ty też wypełnij wieżę.
Wypełnią.
Dobra, spierdzielam stąd hero.
Potrzebuję więcej złota.
Zakończone.
Złota nie dam. Ja potrzebuję krychy, kamienia mogę dać za to.
Złota.
Złota nie dam. Kamienia i metalu mogę dać, takie rzeczy mogę dać.
Nie potrzebuję.
No nie mamy wizji. Na dole chyba będą wchodzić. Uważaj, Drake'u.
Nie, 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 mam wizję.
Wizję trzeba zrobić u góry teraz też.
Szkieleta weź, poślij bardziej do przodu na dole jakiegoś, bo za mało widzimy. Na górze są cienie.
Badania zakończone.
Za mało budynków masz tutaj trochę, Cinek, mi się wydaje.
Mam z tyłu.
Dobra, ja sobie odbijam dół, bo na dole jest tylko Imperium.
Wchodzą, coś u góry sprawdzają. Może my górę odbijemy teraz.
Nie wiem, czy odbijemy.
Możemy, mam tam łuki. Ja go zraszuję na dole jak coś. Mam dużo pająków. Zaraz mi się wykluje w chuj pająków.
Góra nas bejtują.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Górę będą wchodzić, już cienie są przyszykowane.
Dobrze, dobrze, mamy łuki. Jest okej.
Badania zakończone.
Jest okej, jest okej.
Badania
Dół sobie przejmuję. Idę mu dół rozwalić całkowicie.
No to dawajcie na górze próbujemy.
Ale co chcesz próbować?
Kaplicę robią u góry, wchodzą u góry.
Kurwa.
No i co z tą kaplicą mam ci zrobić? Użyj swoich kapłanów zasięgiem.
Badania zakończone. Masz nowe
Kapłanami samymi, weź to resztę wycofaj. Szkielety powinieneś tylko posłać.
Zniszczyłem im kaplicę, ale będą wchodzić u górę.
Akurat to ja im zniszczyłem. Ale dobra.
Dobra, cofa się tymi. Kaplice tylko tymi kapłanami.
Dawajcie, bo zrobi miecze.
Chociaż ja mogę bazylami spróbować. Nie, dobra, za mały zasięg mam. Łucznicy mnie niszczą. W sumie to gryfy bym zrobił.
Ej, robi kolejną.
Robi kolejną.
Zrobił miecze z niezbudowanej kaplicy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No już drugi raz, już widziałem.
Chyba że tam z tyłu była.
No chyba, że z tyłu faktycznie.
Wypełnij wieżę, Cinek, i celuj po cieniach wieżami.
Wypełnione są na maksa.
Celuj kapłanami po giermkach.
Badania zakończone.
Na razie te cienie.
Po giermkach.
Po giermasach.
Cienie to wieże. Ci giermkowie robią DPS-y. Łucznikami po cieniach, mrocznymi elfami.
Po cieniach? No strzelam. Ej, bo mieczy zaraz będzie tutaj od chuja. Zabijcie to, rozwalcie to. Ej, robimy kontrę, bo na dole nic nie ma.
Tak, robimy kontrę, go.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Weź sobie złoto odbij spod jeziora.
Robimy kontrę. Róbcie kontrę, a ja dół sobie odbiję znowu.
Dawajcie na górze.
No ja się biję, tylko ty się nie bijesz.
No, jest słoń.
Badania zakończone.
Cienie znów. Drake'u, po cieniach bij na górze.
Po cieniach? Widzę. Lagi. Dobra.
Jest hero.
Widzę.
Dobra, góra, wchodzimy, Wandeda.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wchodzimy. To dosyłam.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kryształu potrzebuję.
500. Cinek. Poszło.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Skowi, weź się tam buduj jeszcze. W międzyczasie. Cinek, przejmij sobie górę.
No, staram się.
To wchodzimy, dawać.
Przejmij sobie górę, Cinek.
Ja będę to leczył.
Przejmij sobie górę.
Tak, przejmuję. Dawać, ja będę leczył na górze. Mam stack.
Powiedz, kiedy wchodzisz.
No już.
Już?
Tak.
Szkielety, szkielety trzeba na to.
Mam T-Rexa.
To lecz go.
Tylko wystrzelać te cienie.
Bo ja się tutaj na dole jeszcze w międzyczasie biję z łysym. Informujcie mnie tam na górze jak coś.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No bij się, bij. Skowi też.
Biję się, uwaga.
Wszystkim łuki nie strzelają.
Biję się czym mogę.
Dobra, dół mam opanowany. Jak tam góra?
SkowronV, bij u góry się wszystkim.
Jak góra? Po wieżach trzeba. Nie, po cieniach teraz. Lecz to.
Katapulto. Czemu?
Lecz, Cinek. Lecz, Cinek, lecz. Kurwa.
No, wchodzimy, skupcie się na górze.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Na górze mówisz?
Tak, no bo górę kończymy.
Stoją katapulty.
Bohater Dreamera tam podpalony biega.
Tak, widzę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
We mnie wchodzi jakimś gównem.
Wybronisz się?
Tak, na luzie. To słonie. To problemem.
Macie złota?
Nie, ale mam wszystko inne oprócz złota. Jak góra? Trzeba się zaraz ustawiać na kolejnego. Ogółem.
No. Że wieżyczka tam jest potężnie wypełniona.
To nic mu nie da.
Natrzepię gryfów, dam im berka i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Środek otwórz i rozwal. Kurde, czemu on ma twój środek?
No nie wiem, nie założyłem, kiedy sobie wziął.
To nie może być tak, panie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Kolego.
Panie, ja nie mam czym.
Minusami.
Szkoda mi ich.
Kurde, dół jest bardzo dużo tych łuków.
Wysyłam ci T-Rexy na dół w takim razie.
No możemy w ten.
Badania zakończone.
Myślę, że możemy wejść w Imperium, bo oni tam szykują się mocno od góry.
W Imperium myślę, że byśmy mogli wejść. Co wy na to? Chodźcie, chodźcie dołem wszyscy.
Ja bym środkowe... A co jest na środku?
No... Rycerz, który się najlepiej broni w grze.
To ty będziesz od dołu wchodził, a my wyjdziemy od środka.
Nie, w Imperium chodźmy razem. Chodźmy razem wszyscy w dołem Imperium, przecież ja mam cały dół. To bez sensu.
Dobra, to wysyłam część armii na dół.
Nie, ta kopalnia nie traci zdrowia, czemu? No, a teraz.
Kurde, złota nie mam teraz. Ogólnie muszę przestać robić tego. T-Rexy mi do bazy wysłałeś, Cinek. Ogólnie.
Dobra, daję je do przodu.
Potrzebuję złota.
O.
Dajcie złota. Na pewno macie złoto. Mogę dać kamienia. Ma ktoś handel? Nie.
Ja nie mam lagów.
Kurde, no SkowronV, no.
Trochę są.
Bo ja idę ci ten środek rozwalić, bo nie mogę na to patrzeć.
Co? Nie, ja to chciałem już tu ogarniać, czekaj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Złota, złota, panowie, złota. Jednorazowo. Sypnijcie.
Ta. A, pilar na pilar miałem.
Dobra.
A. Dobra, czekaj, już, już, już niszczę, spokojnie.
A, bo Imperium już...
Zobacz. Zobacz, jak zniszczę.
Niszcz, niszcz.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Metal mi zalega, komu?
Ja chętnie przyjmę.
Ja mam 2,5 tysiąca. Kryształy mam mało.
To masz.
Dzięki, przyda się.
Dobra, wchodzimy dołem?
No my wejdziemy od środka też.
To dawajcie dołem, co? Się wjebiemy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Teraz czy nie teraz?
Zostaw tę kopalnię na środku.
Dobra, dobra. Zostawiłem.
To co, wchodzimy? Dołem?
No, ja mam T-Rexa na dole.
Kurde, ile ja mam jednostek? Dawać dołem.
To my, SkowronV też w środkowego.
Czekaj, czekaj, ja tylko rozwalę
Dawaj, dawaj, kurwa! <laughs> Nie. Dawaj go!
no.
No i leczą.
Hero.
Myślałem, że mu zarypię hero, ale nope. Dobra, biorę armię środkiem.
Masz zbyt wielu ludzi.
Przydałoby się.
Przebudowa ukończona. Przebudowa ukończona.
O! Wchodzą na dole we mnie.
No to dawajcie wszystkim. SkowronV.
SkowronV na dole wchodzą.
Czekaj.
Kurde, dwóch na dole jest.
No mam tam bazyliszki jakieś nawet, mogę posłać.
Dobra, SkowronV, my wchodzimy też od góry.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No to wchodź.
Hero tu ma. Dobra.
Anioły! Anioły są zebrane.
Gdzie?
U góry.
Wróg został pokonany.
Anioły są zebrane. O, wyszło.
Wróg został pokonany. Masz nową budowlę do dyspozycji.
Zbierał je nad wodą, żeby hero.
Masz zbyt wielu ludzi.
Chyba.
Ta.
No, chciałem jeszcze tę walkę zrobić jedną tutaj. No ale dobra, no tam zrozumieli, że 3 na 2 to pewnie nie ma sensu.
No to 1-1.
A to 1-1. <clears throat> Jeszcze chciałem te gryfy podpierdzielić. O, bohater Dreamera tutaj tańczy.
Bohater nieprzyjaciela został.
Ej, to nie ja go zabiłem. No cóż.
Badania zakończone.
Ale to była dziwna gra. Jeszcze na Undeada.
Masz zbyt wielu ludzi.
Fajne te gryfy na berku. Dużo speeda i kombata.
Co, rewanż?
To ja zobaczę, jak szybko są w stanie rozwalić te 5. No, już klaszczą. Te 4 miało Imperium tylko.
Badania zakończone.
No nie za szybko. No ale też nie wolno.
Dobra, no to co? Drodzy Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków oraz innych serii na tym kanale. Ja byłem SkowronV. Ze mną był pan Cinek oraz pan Drejku.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam i polecam.
Tak jest. Na razie.